Wszystkim, witam Was na moim kanale, ja jestem Lena. W dzisiejszym filmiku w sumie to nie wiem, co nagrywam. Mogę nagrywać dwie rzeczy. Mogę nagrywać pakowanie walizki albo vlog z Gdańska. Albo dwie rzeczy naraz, więc w sumie nie wiem, co nagrywam. Ale tak. Jest godzina dziewiąta dwanaście i ja za trzy minuty muszę wyjść na autobus. Jeszcze w ogóle mam dzisiaj lekcję do szesnastej trzydzieści. Od dziewiątej? Ale niestety do szesnastej trzydzieści. Masakra. Wróciłam już do domku, zaraz muszę się zacząć pakować. Mamy godzinę osiemnastą trzydzieści siedem. Może o dziewiętnastej zacznę, albo dwudziestej. Zobaczymy. W szkole też dzisiaj było mega dziwnie. Nie za specjalny ten dzień był, więc cieszę się, że już rozpoczęłam ferie. Ale na poprawę humoru jadłam sobie dzisiaj. Tam było fajne światło. Wait. Nie. Dupa, nie fajne światło. Wracając, jadłam sobie dzisiaj na obiedzik spalone fryteczki. W sumie to mi humor porobiły, więc fajnie. Mogły nie być spalone, ale spalone też były git. Jest godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt i ja już sobie naładowałam słuchawki. Na noc podłączę powerbanka i w sumie to niech mi się teraz już zacznie ładować. Napisałam sobie wczoraj listę rzeczy, które muszę zabrać ze sobą. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam i że wszystko zapisałam. A jak coś pominęłam, czyli po prostu tego nie zapisałam, no to jestem w tyłeczku. Nadszedł czas na wybieranie ubrań. W ogóle muszę zrobić tutaj porządek, ponieważ jest tu no niezły syf. <laughs> Tak jak możecie zauważyć. Na pewno biorę te spodnie. Jeszcze chyba będę musiała wziąć te zielone. Boję się brać białych, ponieważ mogę dostać okresu. Jeżeli chodzi o bluzę, no to planuję wziąć tą beżową. Biorę jeszcze taką bluzkę z wełny. Biorę jeszcze taką białą bluzkę, ona jest oversize. I muszę pójść ją teraz wyprasować. Jest strasznie wymięta. Wychodzi na to, że to już tyle z ubrań. Nie, jeszcze piżamy nie wzięłam. No ale to tam. Bierzemy sobie jakąś. Mam piżamę. Pokażę wam ją już w tym mieszkaniu, hotelu. Właśnie nie jest do końca hotel, to jest taka kamienica. Nie wiem. Ale zobaczycie w dalszej części tego filmiku. W bądź razie dopiero tam pokażę wam moją piżamkę, ponieważ jest strasznie wymiętolona. Stójcie, stójcie. Stoicie. Yy, dobra. Yy, wyciągnęłam sobie taką oto torbę. Miałam wziąć inną, czarną, żeby bardziej mi pasowała. Ale jednak tamtej czarnej nie wezmę, ponieważ ona ma też mało przegródek. A ta ma sporo. Jeszcze tutaj ma.
I tu ma taką. Więc ma, naj... Więc ma ich naprawdę no sporo. Do tej torby schowam sobie mniejszą torebeczkę. Pójdzie tam jeszcze książka. No i to tyle. Jak na razie. Słuchawki mogę jeszcze schować. Dobra. Tutaj oczywiście potem pójdzie powerbank, ładowarka, kosmetyczka, no i inne pierdoły. W ogóle jest mi tak przykro, ponieważ nie mogę zabrać tego. W sensie mogę, ale boję się, ponieważ najprawdopodobniej mi się to rozwali. Więc wolę tego nie brać, po prostu. A tam jest mój ukochany bronzer, rozświetlacz, cienie, maskara, tupeczka. Wziąłem sobie taką paletkę do konturowania na sucho. Jeszcze muszę wziąć pędzle. Tu jest jeden, tu drugi. Pudru nie będę brała, po co mi. Ostatnio nie używam pudru. To chyba tyle na ten moment. Teraz pójdę sobie umyć włosy. Może zjem kolację, nie wiem. Obejrzałabym też coś sobie. Hello, witam Was już w dniu następnym. Mamy godzinę ósmą pięćdziesiąt sześć. Ja zaraz wyjeżdżam, już się pomalowałam, ubrałam. No i sobie siedzę. Oczywiście się jeszcze żegnam z moją Nelunią i z Kropeczką. W ogóle miałam się do Was odezwać, jak się malowałam, ale zobaczyłam, że mój telefon ma dziesięć procent, więc lipa. No i dlatego się właśnie do Was nie odezwałam. Jest ósma piętnaście, ja jestem pod Lidlem. Sobie ładnie siedzę. Rodzice i brat poszli lo-, robić zakupy. Tam chyba po drożdżówki poszli, po wodę i po coś tam jeszcze. No strasznie się dziwnie na mnie ludzie patrzą. Wariatka gada do telefonu. Wydaje mi się, że wam nie mówiłam, ale ja do Gdańska mam osiem godzin? dziewięć? Coś tego typu. Więc czeka mi naprawdę długa podróż, ale mam nadzieję, że szybko minie.
Jestem na stacji paliw i mam hot doga! czternasta sześć, a mieliśmy być o godzinie piętnastej. A mamy godzinę szesnastą czterdzieści pięć. Ja dopiero co weszłam do pokoju. Wyglądam jak pół dupy za krzaka. Tak, zrobię wam room tour. Um, resztę mieszkania wam pokażę może jutro? Tak, mamy tutaj drzwi. Tu jest łóżko, które jest w miarę clean. Tutaj mamy krzesełko, kotki, taki obraz, szafa. Tak się ona prezentuje. Komoda. Dwie randomowo rzucone poduszki. I tutaj są jakieś deseczki. A, no i tak się prezentuje widok za okno. Nie jest jakiś specjalny. Jakie ja jadłam przepyszne tiramisu. Pizza też była pyszna. Ale tiramisu mniam. Planuję niedługo pójść się umyć. Potem zamierzam poczytać książkę. I sorry za światło. Coś świruje. No i jeszcze muszę spakować torebeczkę na jutro. Mi się okulary odcisnęły. Hejka! Mamy następny dzień. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia pięć i stwierdziłam, że nagram wam house tour. Coś tego typu. Sobie od łazienki, ponieważ nie się teraz znajduję, ponieważ mam twarz. No i tak, jak się prezentują drzwi. Tutaj obok mamy takie coś. Tutaj jest taki grzejnik, szpargały, pralka, kabina, kibel i umywalka. Jeszcze tutaj jest taka oto szafeczka. Dalej to jest wejście do naszego e, mieszkania. E, no i znajduje się tu taki obraz. Tutaj mamy szafę.
Tak się ona prezentuje. Tu jestem ja. O, no i to jest moja właśnie piżamka. Mamy takiego kwiatka, taki obraz. Tu jest wejście do łazienki. Tam jest sypialnia, za chwilę wam ją pokażę. Tam jest ten mój pokój. No i tutaj znajduje się szafka, buty, moja torebka, kurtka, mojego brata kurtka. No i tutaj mamy kolejne lusterko. Mamy sobie teraz tutaj. I tutaj mamy takie oto dwa zdjęcia. Tutaj jest walizka, tam jest syp, to nie będę wam bardzo tego pokazywać. O, tam jest szafka. Tam jest okienko, kolejne obrazeczki. Tutaj mamy toaletkę. No, a drzwi są takie. I jeszcze tutaj mamy takie ładne maki. A tutaj znajduje się jadalnia, salon i kuchnia. Tutaj mamy kanapę, taką półeczkę, ślinki i tak się prezentuje widok zza okna. Jest git. Tutaj mamy komodę i telewizor. Tutaj obok znajduje się stolik. Niestety całego wam go nie pokażę, ponieważ leżą tam takie kartki. Tu też taki obraz, szafkę. No i tak się prezentuje kuchnia. Prowadziłam was już. Zrobiłam to strasznie chaotycznie i szybko. Mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś przeszkadzać w oglądaniu. Ale niestety musiałam tak zrobić, ponieważ <laughs> śpieszę się. Ale co ja tutaj zrobiłam? O mój Boże. Dobra, zaraz to naprawię, ale nie mogę sobie dzisiaj sztucznych rzęs przykleić, rozleciały mi się.
O godzinie jedenastej mieliśmy rejs statkiem. Płynęliśmy osiemdziesiąt minut. I niestety tylko tyle wam nagrałam, a to dlatego, że po prostu było mi strasznie zimno. Tutaj byliśmy już nad morzem. Było naprawdę przecudownie, prześlicznie, ale też tam jakoś długo nie siedzieliśmy, ponieważ no, tak jak wam wcześniej mówiłam, było bardzo, ale to bardzo zimno. I jak już wróciliśmy z morza, no to wylądowaliśmy w restauracji i był tu taki przepiękny kibel. Z piątku nic wam nie nagrałam, a to dlatego, że już wracaliśmy, ale stwierdziłam, że przynajmniej wam tunelik taki nagram. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, komentujcie. Z góry wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. No i widzimy się w następnych filmikach. Bye!